Jestem szczęśliwym ojcem pięcioletniej córki, także pracę łączę z obowiązkami rodzica, z odwożeniem do przedszkola, czasami oczywiście sytuacje awaryjne.
Jestem mamą, to przede wszystkim bardzo ważna dla mnie rola życiowa, którą pełnię. Jestem mamą dwóch wspaniałych córek, które mają 8 i 6 lat. Są to dziewczynki bardzo ambitne, bardzo energiczne. Bardzo wiele się od nich uczę i cieszę się, że pełnię też tą rolę w życiu.
W biurze jestem raz, dwa razy w tygodniu. Pozostałe dni pracuję z domu, więc mam możliwość połączenia bycia rodzicem z pracą zawodową.
Podchodząc do rekrutacji tutaj w firmie, otwarcie mówiłam o tym, że jestem mamą małych dzieci i że może to być pewne wyzwanie, żeby łączyć te dwa światy i dzielić swój czas. Natomiast było to odebrane bardzo pozytywnie. Firma mocno stoi wartościami rodzinnymi, więc nigdy nie stanowiło to problemu, żebym mogła te dwa elementy łączyć. Nigdy nie odczułam, że to, że jestem mamą, jest jakimkolwiek problemem.
W Transition Technologies mamy bardzo dobre podejście do rodzicielstwa, takie życiowe, powiedziałbym. Większość menedżerów, pracowników jest rodzicami, więc każdy zdaje sobie sprawę, jak wymagająca jest to rola. I każdy zdaje sobie sprawę, bardzo życiowo, że tak naprawdę to jest nasza pierwsza rola w życiu.
Bardzo lubią tutaj przychodzić. <laughs> Bardzo im się to podoba, że jest to taka przestrzeń nie tylko typowo pracowa, jak im się to kojarzy z biurami, natomiast też trochę rozrywkowa. Więc tak, gdyby tylko mogły, najchętniej przychodziłyby tu codziennie. W Transition Technologies PSC mamy imprezy, które uwzględniają również dzieci i nasze rodziny, co jest bardzo miłe i pozytywne. Przede wszystkim bierzemy udział co roku w imprezach mikołajkowych, które są tutaj dla dzieci organizowane albo w siedzibie firmy, albo poza. Też nasze dzieci, firma pamięta o nich, na przykład podczas Dnia Dziecka, kiedy czekają na nich upominki lub imprezy typu Family Day. Więc tak, bardzo chętnie bierzemy w tym udział.
Jak firma zareagowała na informację o tym, że będę miał córkę? Bardzo pozytywnie. Od szefa dostałem gratulacje szczere oraz wsparcie, którego potrzebowałem, zrozumienie, jeżeli chodzi o brane urlopy, zwolnienia.
Myślę, że w naszych rozmowach na temat tego, czy podjąć wyzwanie na przykład macierzyństwa, pojawiają się wątpliwości, jak będziemy godzić ten świat, jak w ogóle ta praca będzie wyglądać, kiedy mnie jako przyszłej mamy na przykład nie będzie przez jakiś czas tutaj w firmie. Natomiast są to tematy, które Myślę, że nasi pracownicy czują się dość komfortowo, ponieważ działamy dużymi zespołami. Wiemy, że to miejsce pracy będzie na nas czekać, kiedy wrócimy i jakby jest to temat zaopiekowany.